Sie! Manko, znowu sam. Dzisiaj opowiem wam historyjkę związaną z karate. Tam sporo było pytań. Yy, trenowałem karate Kyokushinkai to było. Yy, no i opowiem jedną taką ciekawą historię. To akurat było wtedy, jak trenowałem. Miałem wtedy no to szesnaście, siedemnaście, piętnaście, nie pamiętam ile lat, młody byłem. Pojechałem na osiemnastkę do takiej kuzynki. No i o pierwszej w nocy, później po całej imprezie odprowadzaliśmy dziewczyny, jej koleżanki do swoich domów. No i idąc ulicą, lampy oczywiście świeciły i pod jedną lampą stał chłopak. Wydawało mi się, że coś trzyma w ręku, coś mi błysnęło. Obawiałem się, że to może być nóż. No ale nic, przeszliśmy obok niego i no i przeszliśmy. Nic nie zaczepił ani nic. Skręciliśmy w uliczkę w bok, tam już było trochę bardziej ciemno. Nas było dwóch chłopaków i chyba z pięć dziewczyn, no sporo. W każdym razie dwóch chłopaków z tego... No i idziemy. Idziemy i nagle słyszymy z tyłu za sobą tup, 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 tup. Oho, ten chłopak nas goni. No ten mój kuzyn, on młodszy był jeszcze. Od razu pierwszy dzida uciekł, <laughs> dziewczyny z piskiem oczywiście dalej zaczęły uciekać. No a ja za nimi, no. Przez ten nóż. Dobiegliśmy do końca prawie że tej uliczki, a on widocznie znał jakieś skróty i my dobiegamy do końca, a on wychodzi nam naprzeciw. No już było za późno. Ale już y, ta jedna dziewczyna bardzo blisko mieszkała, więc ona tam w bok pobiegła, a ja już z tym chłopakiem tu zacząłem o co chodzi i tak dalej dyskusję. No ale on tam wcale nie miał zamiaru ze mną rozmawiać. Zanim się obejrzałem, to poczułem tu, uderzenie jedno, tu, uderzenie drugie. No oczywiście już na, na trzecie nie czekałem. Dosyć ciemnawo tam było. Yy, ale jak zobaczyłem, jak on był yy, zastawiony, jak ja mam go uderzyć, jak tu praktycznie i tu, i ten. No, ale od czego jest karate? Czyli noga. Pociągnąłem mu raz, gdzieś tak w klatkę go trafiłem. Oczywiście zaraz była powtórka, bo po pierwszym razie to tylko się zachwiał, ale już się odsłonił. Jak dostał drugiego strzała, no to tylko mi numer butów pokazał. No, ale on znowu też nie miał zamiaru leżeć, tylko obok była budowa, cała kupa cegieł. On szybko za cegłówkę i do mnie. No, ale całe szczęście już mnie tam dziewczyny wołały, Jacek, kurde, szybko dawaj do nas. A on już na schodach stał i dobijały się do drzwi, a rodzice jej spali, więc stały na tych schodach, był tu pisk, krzyk, kurde, dobijali się do drzwi. No ja wbiegłem po tych schodach na górę, one dosyć strome były, a ten chłopak za mną, z tą cegłą. No, tylko że ja już miałem przewagę, bo byłem na samej górze schodów, więc jak on wchodził, na odległość mojej nogi się znalazła jego głowa, na wysokości nie musiałem tam szpagatów robić za bardzo.
Jak mu pociągnąłem z laczka w głowę, to cegłówka poleciała. On się zatrzymał na barierce, zjechał na niej na dół, tam się jakoś złapał, przewrócił, ale w tym czasie wyskoczył ojciec, już obudzili się te dziewczyny. No i już, no ja oczywiście na górze stałem, nie zbiegłem tam, żeby go skopać dalej, ale za to ten ojciec wyskoczył. Okazało się, że zna tego chłopaka, bo tam po imieniu do niego ten, ale jak ten chłopak ojca zobaczył, kawał chłopa takiego, no to od razu dał dyla. I stąd później się dowiedziałem, że chłopaczek był rok starszy ode mnie i trenował boks, dlatego miał taką piękną, nie wiem jak to się nazywa, gardę.
Gardę.
No i, no i tak to się skończyło w sumie.
Pytanie mam, co z tym nożem?
Nie wiem. Nie wiem naprawdę, albo mi się wydawało, może on coś innego jasnego trzymał w ręku. Nie wiem, tego noża później już absolutnie nie było nigdzie. No, tyle, że ja miałem napuchniętą wargę po tych dwóch pierwszych strzałach. Po prostu mnie trafił. No i, i tak później wracałem do domu <laughs> z, z wargami, jak za przeproszeniem Afrykańczycy. No, a teraz będzie bonus. A jeszcze tylko dopowiem, bo tam piszecie, że łamanie płytek to nie karate i tak dalej. No oczywiście, że nie, karate to sztuka walki, ale zobaczcie jakieś zawody, pokazy i tak dalej. Wszędzie łamią, no oczywiście nie kafelki, ale inne rzeczy tak.
Karatecy.
No także jakiś to związek z tym ma. No oczywiście karate to sztuka walki. I to wszystko. Bić się z jednym to jest norma, bić się z dwoma to jest odwaga, bić się z trzema to jest głupota. Tak samo nie bijcie się z chłopakiem, który trzyma cegłę w ręku. Albo nóż, albo inny przedmiot, obojętnie, może być śrubokręt. To jeśli ktoś ma jakikolwiek przedmiot w ręku, to nogi za pas i to jest najlepsza sztuka samoobrony. O. Jeśli ktoś ma jeszcze jakieś pytania do, do tej akurat historii, przecież już wszystko powiedziałem, tam naprawdę chyba nic nie idzie dodać, ale jeśli ktoś by miał coś do powiedzenia, to proszę bardzo. Ja pamiętam, jak się nazywa sposób, w który kopnąłem tego chłopaczka, to jest mabashi, czyli takie kopnięcie z boku. No dobrze, wygooglajcie sobie, co to mabashi. <laughs> No, a to teraz bonusik. dwadzieścia pięć sztuk. Prawdopodobnie nie uda mi się nawet połowy, ale zobaczymy, ile się uda. Na ile razy będę mógł? Na dwa? Dobra, jedziemy. Kurde, za wysokie trochę to jest, żeby było trochę niżej. Uwaga. <laughs> Drzewo mi przeszkadza. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście. Czyli jedenaście rozwaliłem.
Dwie zostały.
To teraz ja. Już?
Tak?
Widać?
Tak. <laughs> To zrób za mnie pożegnanie.
Subik, łapka i komentarz. Bardzo mile widziane.